Przyjrzyjmy się teraz dokładnie pracy nóg podczas zwrotu. Zakładamy, że przed zwrotem płyniemy w pełnym ślizgu z obiema stopami w strzemionach. Skręt rozpoczynamy od wyjęcia z uchwytu tylnej stopy, którą stawiamy na zawietrznej, czyli wewnętrznej stronie pokładu, tuż za tylnymi strzemionami. Jeśli deska ma z tyłu podwójne strzemiona, staram się tak postawić stopę, by jej zewnętrzną krawędzią czuć koniec uchwytu. To istotna uwaga, ponieważ postawienie tylnej stopy za bardzo z przodu niepotrzebnie wydłużyłoby łuk skrętu, a przede wszystkim nie zapewni odpowiedniego miejsca na pokładzie dla dostawienia przedniej stopy. W tym samym czasie unoszę lekko piętę przedniej stopy. Rozkład ciężaru na stopy na tym etapie wynosi około 60% na tylną nogę, a 40% na przednią. Ale to oczywiście zależy od tego, jak ciasny chcemy zrobić zwrot. Czym ma być on ciaśniejszy, tym bardziej musimy obciążyć tylną nogę. Ceną z reguły jest większa utrata szybkości. Mniej więcej w momencie przejścia rufą linii wiatru wyjmujemy przednią stopę z uchwytu i stawiamy ją zaraz przed tylną stopą, ale palcami w przeciwną stronę. Przez ułamek sekundy stopy stoją jak u tancerza w balecie. Palce obu stóp są skierowane w przeciwnym kierunku. Takie ustawienie stóp umożliwia zachowanie stałego i równego pochylenia kadłuba. To powoduje, że deska kontynuuje skręt płynnym łukiem. Ostatnim krokiem jest przestawienie tylnej stopy do przodu. Stawiamy ją pomiędzy przednim strapem a stopą masztu, tak aby palce były skierowane pod kątem około 45 stopni do osi deski. Na tym etapie utrzymujemy przez moment na obu stopach nacisk na pięty, co pozwala desce dokończyć skręt. Pozostało już tylko zwieszenie się na bomie i przesunięcie stóp do tyłu. I gdy deska przyspiesza, najpierw umieszczamy w uchwycie przednią, a następnie tylną stopę. Ta druga czynność stwarza uczącym się sporo problemów, szczególnie gdy tylne strzemiona są szeroko rozstawione. Należy najpierw dosunąć tylną stopę tak, aby poczuć krawędź strzemienia, potem lekko podostrzyć, naciskając troszkę na pięty i ostatecznie wsunąć stopę w uchwyt. Kluczowe momenty to wyjęcie z uchwytu i ustawienie tylnej stopy na zawietrznej stronie pokładu tuż za tylnym strzemieniem. Dostawienie przedniej stopy palcami skierowanej w przeciwnym kierunku. Przestawienie tylnej stopy do przodu pod kątem około 45 stopni z lekkim naciskiem na pięty.
Przesunięcie stóp do tyłu i włożenie ich w uchwyty. Najpierw przedniej, następnie lekko ostrząc tylnej.